Na Igrzyskach Olimpijskich w Vancouver, proszę Państwa. Te Igrzyska Polska skończy z dorobkiem piętnastomedalowym, a Wielka Rosja, i tu wielkie e, zaskoczenie, z dorobkiem, e, przepraszam, na jedenastym miejscu jesteśmy, sześć medali, źle mówię, jedenaste miejsce, sześć medali, <laughs> sześć medali, piętnaste miejsce, wszystko już pomieszałam.
Kierująca B M W kobieta wjechała na parking. Gdy wypatrzyła sobie wygodne miejsce na postój, postanowiła zaparkować. Żeby wykonać to precyzyjnie, kobieta zrobiła duże kółko. Niestety to nie pomogło. Najwidoczniej za bardzo skupiła się na rozmyślaniu o swoich prywatnych sprawach i zamiast hamulca kierująca pięknym autem nacisnęła pedał gazu. Samochód zaparkowała tyle, że na dachach stojących przed nią aut. Po chwili, bez żadnych wyrzutów, jak gdyby nic się nie stało, kobieta odjechała.
Warszawa skąpana w słońcu. Wypuściliśmy na zewnętrze naszą Paulinię, żeby na własnej kurze, <laughs> na własnej kurze, na własnej skórze chciałam powiedzieć.
Albo skórze.
Życie bez porządnego żartu od czasu do czasu byłoby bardzo nudne, ale znajomych, z których robimy sobie żarty, trzeba dobierać ostrożnie. Kiedy my zrobimy koledze niewinnego psikusa, nasz przyjaciel może doznać olśnienia i wykręcić nam niezły numer, jak choćby ten. Nie chcemy nawet snuć domysłów, jak mocno koledzy musieli sobie zaleźć za skórę, skoro jeden z nich pozwolił sobie na wycięcie tak kosztownego numeru.
Zagranie do Ricka Nasha i było groźnie, było niebezpiecznie. A tu Brooks Orpik chciał wygonić z lodu Daniego Heatleya. Niewiele brakło, <laughs> aby mu się to udało.
Jest tu ich tysiąc siedemset par. Ponad. Wszystkie kradzione. Prawie połowa to obuwie znanych i drogich marek.
피의자 집에 가보니까 사과 박스로 해가지고 백칠십여 박스가 있었는데 수사를 하다 보니까 총 천칠백여 컬.
Po wejściu do domu podejrzanego odkryliśmy ponad sto siedemdziesiąt skrzynek, w których było niemal tysiąc siedemset par butów.
Południowo-koreańska policja zatrzymała pięćdziesięciodziewięcioletniego właściciela sklepu z używaną odzieżą, który miał kraść buty i to w wyjątkowy sposób. Na pogrzebach, bo okazja czyni złodzieja. W Korei Południowej żałobnicy przed oddaniem hołdu zmarłemu i przekazaniem kondolencji rodzinie zdejmują buty. Te zostają przed salą pogrzebową. Złodziej z Seulu, udając żałobnika, obuwie sprytnie stamtąd zabierał. Teraz policja stara się odnaleźć prawowitych właścicieli butów. Jak dotąd udało się zwrócić tylko trzydzieści pięć par.
아, 굉장히 황당했죠. 그냥 황당하고 뭐 아직도 기분도 좀 나쁘더라고요.
Co za absurd. Po raz pierwszy w życiu straciłem buty. Byłem naprawdę zdenerwowany.
다른 건 몰라도 구두 잊어버린 건 처음이지. 생전 처음인데 그래서 그다음부터는 내가 저.
Od tej pory nie zakładam dobrych butów na pogrzeb.
Najnowszy bilans ofiar żywiołu w Chile. Zbigniew Ziobro oburzony sugestiami, że zbierał haki na Platformę.
W górach gdzieś silnie powieje, na nizinach jak będzie? Maja Popielarska.
To zależy gdzie. Czy na zachodzie kraju, czy na wschodzie, bo na zachodzie będzie słabiej, tak.
Na zachodzie deszcz.
Będzie deszcz, a na wschodzie powinno być ładniej. Coraz mniej mgieł w Lublinie, tylko teraz się utrzymuje.
Maju, kochana moja, przepraszam cię.
Tak.
Jako specjalista, tak, nie wiem, po prawe czy lewe, co włączyć?
Przepraszam z mikrofonem. A, tu mamy kilka mikrofonów, możesz tak zobaczyć.
Powiedz, przepraszam. Tak, tutaj nie wiem.
Dobrze, to teraz będzie działał ten.
A tu teraz? A, dobrze, okej, no właśnie.
Tak, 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 tak.
Maja chciała powiedzieć, że na zachodzie gorzej niż na wschodzie.
Bo to jest tak, jak służba jest podwójna, to ja się nie będę odzywać, żeby dźwięków dziwnych nie było.
Że w górach wiatr, to już wiemy. O, teraz, no i działamy, proszę bardzo.